Czy musisz mieć kategorię A, żeby jeździć motocyklem? Odpowiedź brzmi nie, jednak jest to tylko wyjątek od reguły. Ja jestem Danon, a dzisiaj sobie o tym porozmawiamy.
Noga na tylnym hamulcu!
Przepisy obowiązujące od 2015 roku umożliwiają jazdę motocyklem osobom bez prawa jazdy kategorii A pod warunkiem, że posiadamy kategorię B co najmniej od 3 lat. Moto nie przekracza pojemności 125 cm3, przy czym jego moc maksymalna to 11 kW, czyli 15 koni mechanicznych. Oraz stosunek mocy do masy ograniczony jest limitem 0,1 kW na kilogram pojazdu, czyli chodzi o te same pojazdy, które są objęte kategorią A1. To tylko podstawa prawna, ale jaką wiedzę oraz jakie umiejętności powinieneś posiadać, na to odpowiemy wraz z Piotrem Piniem, instruktorem ze szkoły O.S.K HigH oraz szkolenia motocyklowe.pl.
Widzimy, że umiesz już, starczy, koniec.
Zdał pan, zdał pan. Zanim przejdziemy na plac, chciałbym zacząć nie od umiejętności, a od wiedzy. Podstawą naszego bezpieczeństwa są ubrania motocyklowe. Także nie oszczędzajmy na naszej głowie, plecach czy też kolanach. Moje ubrania pomogli dobrać mi chłopaki z Motobandy, za co dziękuję. Dosyć niedawno otworzyli sklep w nowej lokalizacji. Mają tam bardzo duży asortyment oraz profesjonalną obsługę samych motocyklistów, którzy jeżdżą w tych rzeczach i się na tym znają. No to teraz lecimy na plac do Pinia. Także Piniu, pytanie do Ciebie. Czy w szkołach jazdy są takie szkolenia dla osób, które jednak chcą zacząć tą przygodę, ale pod okiem specjalisty?
Tak, oczywiście. No w ofercie są takie szkolenia. To są szkolenia, które są dedykowane osobom, które posiadają prawo jazdy kategorii B, przynajmniej 3 lata. Czyli praktycznie są to osoby minimalnie w wieku 21 lat, tak, bo 18 to jest ten wiek minimalny dla prawa jazdy kategorii B. I wtedy takie szkolenie, które pewnie w innych ośrodkach inaczej się nazywają, u nas jest to po prostu szkolenie 125 z kategorii B. I wtedy ono przygotowuje takie podstawy z jazdy motocyklem, czyli my na takim szkoleniu jesteśmy w stanie przeszkolić osobę, która zaczyna zupełnie od zera, czyli manetkę w drugą stronę kręci od gazu, bo to często się zdarza też, a myśli, że jeździ dobrze albo że sobie poradzi. Osoby, które gdzieś tam na wakacjach się skuterkiem przejechały i też myślą, że sobie dadzą radę, jednak to życie codzienne pokazuje, że ruch tak na ulicach jest zdecydowanie mniej przyjemny do jazdy. No i osoby, które generalnie kiedyś gdzieś tam próbowały i chcą wrócić. Jest jeszcze taka grupa, która potem robi kategorię A po prostu po tej akcji, po takim szkoleniu.
Po prostu wraca.
Tak, tak.
Tak naprawdę ile godzin dostaje, za jaką cenę ta osoba, jak wygląda to szkolenie?
Tak, wiesz co, takie szkolenie to jest oczywiście Jakiś minimalny czas, który poświęcamy. Minimalny czas w przypadku naszej szkoły to jest 6 godzin, to są 3 spotkania po 2 godziny. My nigdy nie robimy tych jednorazowych spotkań dłuższych, ponieważ one są dość męczące dla uczestnika tego szkolenia. To się tylko wydaje, że tam są raptem 2 godziny, ale dla kogoś, kto zaczyna, to jest dość, dość spory czas. Więc są 3 spotkania po 2 godziny, czyli łącznie 6 godzin. Takie szkolenia kosztują w granicach 1000 zł, bo tutaj jest oczywiście używamy naszego sprzętu, my udostępniamy motocykle, na przykład Honda CB125R czy YBR 125, no to są różnego rodzaju motocykle. Do tego dochodzi wypożyczenie kasków od HJC po inne marki, które mamy, kardo, które musimy zainstalować. To są wszystko rzeczy, które są eksploatowane, one się też po prostu zużywają i tak samo jak w motocyklu opony, łańcuch, napęd i cała reszta. My to przeliczamy zawsze, jeżeli ktoś mówi, że to jest za drogo, no to pytamy na przykład, ile płaci za godzinę instruktora na fitness na przykład. No i nagle wychodzi, że tutaj jest dużo więcej za dużo mniej, nie? Także no to tak w kilku słowach. Czyli cena około 1000 zł za 6 godzin.
Teoretycznie jak wygląda to 6 godzin? Jest jakiś podział taki, że połowa na placu, połowa gdzieś tam w mieście, czy inaczej to?
Ten czas jest uzależniony od tych preferencji tej osoby tak naprawdę, czyli dotychczasowych doświadczeń. My, instruktorzy, z każdym, niezależnie od szkolenia, zawsze przeprowadzamy taki, powiedzmy, wywiad. Czyli kilka prostych pytań, no, co robiłeś, czy masz jakieś doświadczenia, a może jeździłeś, jeździłaś, wiesz. I to są takie rzeczy, które trochę nam rozświetlą ten czas, jaki nas czeka, te 6 godzin. Na przykład pytanie proste, no nie jeździłam, nigdy nie jeździłem, ale za to jeżdżę konno, tak? No to ja już wiem, że ta osoba jak jeździ konno, to już będzie miała dużo łatwiej, no bo chociażby ta pozycja, trzymanie kolanami jest podobna, nie? Zbieżna. No taka pierdoła, ale <laughs> często się ta rzecz potwierdza, że tak rzeczywiście jest.
Czy balans?
Okej, to przejdźmy może teraz do tematu związanego już stricte z motocyklem, bo trzeba by w sumie tym motocyklem kiedyś ruszyć, nie?
No tak.
Można rozmawiać o nich bez końca, ale trzeba ruszyć. Więc tutaj zaczynamy od tego, że pokazujemy, no powiedzmy, kursantowi, tak, czy uczestnikowi szkolenia, w jaki sposób ten motocykl, w jaki sposób na niego wsiąść, żeby sobie krzywdy nie zrobić albo jakiejś kontuzji głupiej nie nabawić, szczególnie kiedy tutaj planujemy jeździć z kuferkiem, że możemy wsiadać przez podnóżek, że tu się nic nie stanie, czyli takie podstawy podstaw. Kiedy już ten motocyklista na ten motocykl wsiądzie, to oczywiście Muszę pokazać mu, w jaki sposób on tego motocykla ma się trzymać, bo często jest to, jak pewnie wiesz, odbywa się to w ten sposób, że tutaj kurczowo każdy chwyta kierownicę, jak rower, chociaż na rowerze też tak nie powinno być, czyli kurczowo chwyta kierownicę, a to absolutnie nie pozwala na skręcanie motocyklem, jakąś taką płynną jazdę.
Jak rower.
Czyli pokazujemy tą pozycję, że kolana do zbiornika, tutaj po co są te blaszki tutaj przy podnóżkach, po to, żeby piętami tam też ścisnąć ten motocykl, czyli trzymamy się motocykla od pasa w dół, reszta luźno. To też nie jest koniec historii, bo luźno to nie oznacza, że łokieć zgięty, tylko łokieć luźny, nie? Czyli można trzymać się kierownicy mając taką pozycję. Na oko wygląda ok, nie? Ale nadal trzymamy kierownicę. I jak przebrniemy ten temat, to przechodzimy do tematu, w jaki sposób tym motocyklem skręcić, zanim jeszcze ruszymy, nie? Że będzie ten motocykl jechał za naszym wzrokiem, czyli oczywiście mówiąc bardzo tak na skróty. Pierwszą rzeczą, którą uczymy, to jest patrz tam, gdzie chcesz jechać, czyli jak zawracasz, to patrz w miejsce, gdzie chcesz pojechać, oczywiście skanując tą drogę, ale patrzysz w cel, w który chcesz dojechać. My używamy takich określeń broda do barku na przykład, nie? Czyli żeby nie mówić halo, przepraszam, czy może pan tam spojrzeć? No nie, to jest wtedy halo koleś, <laughs> broda do barku, nie? Broda do barku! Wychyl się, obróć się, obróć się! Broda do barku spowoduje obrócenie się na motocyklu i już wymusimy na tym motocyklu w jakimś stopniu skręt, kontrolowany bądź nie. Przechodzę do uruchomienia motocykla. Skoro jesteśmy przy motocyklu tym bezkluczykowym, no to szukamy informacji, jak go uruchomić. Mamy kluczyk, oczywiście jest w pobliżu. Ja tutaj uruchamiam motocykl zupełnie sauté, bo pierwszy raz tutaj przy tym osprzęcie jestem, więc widzę kłódkę czerwoną, więc domyślam się, że trzeba ją uruchomić czy wcisnąć i widzę, że zegary się uruchomiły. Mamy tutaj ten tak zwany kill switch i dwie pozycje, czyli wyłączenie zapłonu i w obwodzie prąd. No i tutaj mamy standardowy rozrusznik pod kciukiem. Czasami w innych modelach motocykli odpala się już tym przyciskiem, czyli tym tak zwanym kill switchem. On ma trzecią pozycję i wtedy w tej trzeciej pozycji go uruchamiamy. Czyli uruchamiam motocykl. Jeżeli motocykl, mimo że kontrolka zielona się tutaj pojawiła z neutralem, oczywiście można uruchomić na pierwszym biegu motocykl, ale wtedy trzeba uważać, czy jest stopka złożona. Jeżeli jest kontrolka neutral, wciskam rozrusznik i nic się nie dzieje, to znaczy, że coś jest nie teges. Najczęściej w motocykle nie wszystkie marki stosują taki myk, że trzeba wcisnąć sprzęgło i dopiero wtedy motocykl się uruchomi. I tak jest w tym. Czyli dopiero Dopóki nie wcisnę sprzęgła, to motocykla nie uruchomię. Skoro mam zieloną kontrolkę mówiącą nam o biegu neutralnym, no to mogę to sprzęgło sobie tutaj puścić, motocykl chodzi. No i przeszliśmy ten etap uruchomienia. Wspominałem na początku, że bardzo dużą uwagę przykładamy do tego, żeby ten motocyklista płynnie ruszał i też odpowiednio hamował, czyli odróżnienie przedniego i tylnego hamulca. Przedni hamulec w prawej dłoni, tylny pod prawą nogą, tylny hamulec. I teraz w większości z nas nazwa hamulec, hamulec mówi jedno. Skoro nacisnę i nazywa się hamulec, to zahamuję, nie?
No tak.
No właśnie. I tak w motocyklu nie do końca jest, ponieważ w tego typu motocyklu tą główną rolę hamowania odgrywa hamulec przedni. Natomiast hamulec ten nożny, tylny, to on tak naprawdę niewielki wpływ ma na drogę hamowania, ma oczywiście, ale niewielki, natomiast on odgrywa dużą rolę przy manewrowaniu motocyklem i używaniu go przy niskich prędkościach. Kolejną rzeczą jest oczywiście zmiana biegów, która też nie jest taka prosta, przekładając tą zmianę biegów z samochodów, ponieważ skrzynia biegów w samochodach jest synchronizowana i ten układ H pozwala na znalezienie biegu neutralnego, niezależnie na którym biegu się zatrzymało samochód, tak?
Tak.
W motocyklu tego nie ma. Oczywiście idzie to zrobić, ale to jest stresujące dla kogoś, kto pierwszy raz się zatrzyma na przykład na szóstym biegu na światłach i ma zbić do pierwszego. To nie jest takie proste. Jak się wie, to oczywiście jest to bardzo proste, no ale lepiej się do tego przygotować wcześniej, nie?
No tak.
I redukować te biegi, czyli znowu tak, czyli znowu kolejny etap to jest taka informacja, że tu nie jest tak do końca jak w samochodzie i układ skrzyni biegów też, położenia tych biegów jest inny, czyli jedynka na dół, potem mamy bieg neutralny w górę i kolejne biegi w górę to są kolejne do piątego, szóstego, w zależności ile biegów ma motocykl, więc tutaj trzeba też to wiedzieć.
Już dojeżdżając redukować. No tak.
Więc na sucho można sobie parę razy tamten bieg pierwszy wbić, chociaż to większego znaczenia nie ma, czy to jest na sucho, czy nie na sucho, nie ma sensu szarpać tej skrzyni, po prostu trzeba wiedzieć, jak to się robi. Natomiast potem przy nauce jazdy wiadomo, że pierwsze dwa biegi będą używane, czyli jedynka i dwójka, no bo nikt od razu nie będzie tam grzał na szóstym biegu, jak nie umie jeździć, tylko się uczy, będzie używał pierwszych dwóch. Czyli ten pierwszy bieg do ruszania, on w zasadzie nie służy nam do jazdy, on tylko jest, ruszamy i od razu dwójka, natomiast jak ktoś się uczy, to wiadomo, że ten pierwszy bieg będzie trochę większą rolę odgrywał. Przyjdzie ten moment, że będziemy musieli się nauczyć hamować tak z większej prędkości, ale zanim do niej dojdziemy, to musimy opanować ruszania we wszelkich skomplikowanych układach, ze skręconą kierownicą, z prostą kierownicą, tak? Nawet rzeczy, które mogą teoretycznie nie mieć wpływu na, tak jak się znowu logicznie myśli, czyli Ruszenie motocyklem i zostawienie nóg na ziemi. To jest taki grzech wielu początkujących, czyli że rusza motocyklem, ale nogi ciągnie za sobą i dopiero potem na te podnóżki nogi początkujący stawia. To jest niestety bardzo niebezpieczny objaw, szczególnie na początku, bo on powoduje jedną rzecz, że w sytuacji zagrożenia taka osoba będzie się broniła nogami, czyli będzie, załóżmy, widzi krawężnik i się boi, że nie wyhamuje, to takie osoby najczęściej bronią się nogami, czyli wystawiają nogi, żeby się zatrzymać jak Fred Flintstone na piętach, a w tym czasie trzymając kierownicę, motocykl odjeżdża i dodają gazu na maksa i się robi gorzej niż by się przypuszczało, że na jedynce, a motocykl rozbity, nie?
Nie, no w sumie wydaje mi się, że tym zamknąłeś cały mój ten <laughs> wywód. Tak. Czyli no teoretycznie możemy już przejść tak naprawdę do ćwiczeń na parkingu. Ćwiczenia wykonamy na pustym parkingu, tak żeby pokazać Wam, że każdy samodzielnie może je wykonać przy pomocy takich piłeczek przeciętych na pół, przydatnych do slalomu, do ósemek, do różnych innych rzeczy. Dwie ważne kwestie. Przede wszystkim nie stwarzajcie zagrożenia. Po drugie, weźcie kogoś ze sobą, aby w razie krytycznej sytuacji mógł Wam pomóc.
Ćwiczenie, które tak naprawdę pokazuje, w jakim stopniu znamy swój motocykl, bo tutaj będzie kluczowe płynne puszczanie sprzęgła, trzymanie się motocykla kolanami, przynajmniej przy tym pierwszym etapie, no i też operowanie manetką gazu, nie? Czyli jeżeli to zrobisz płynnie, to ćwiczenie wychodzi bardzo łatwo. Ono potem się przydaje na przykład jadąc w mieście, gdzieś między autami, gdzie już będziemy próbowali gdzieś tam się przecisnąć, to właśnie wtedy taka kontrola tego tylnego hamulca, bo to tak naprawdę to ćwiczenie na tym polega, że ruszasz, wciskasz sprzęgło, dohamowujesz tyłem, nie podpierając się, zwalniasz maksymalnie ile potrafisz, czyli można się nawet zatrzymać i płynnie ruszasz. Problem się pojawia wtedy, kiedy ktoś tam strzeli ze sprzęgła, nie? Motocykl zgaśnie.
Zdarza się.
Tak. I żeby tego uniknąć, to takie ćwiczenie, jak się tak parę razy dziennie powtórzy, to naprawdę daje efekt piorunujący, bo potem ten motocykl nie zaskakuje nas w żadnej sytuacji, w jakiejś sytuacji, gdzie nagle musimy ruszyć albo no, generalnie jeżeli chodzi o taką nagłą reakcję. Drugi etap tego ćwiczenia to opuszczanie nóg, czyli nogi na ziemi, bity pierwszy bieg.
Opuszczanie nóg. Tak. No to już chociaż coś, to jest już połowa sukcesu, posiadanie tego pierwszego biegu, bo jak się okazuje, przy trzecim etapie jest to bardzo zgubne.
Tak, pierwszy bieg, nogi najpierw na podnóżki i dopiero potem sprzęgło i gaz. Czyli znowu mamy sytuację, kiedy nie ciągniemy tych nóg za sobą przy ruszaniu, tylko najpierw nogi lądują na podnóżkach i cokolwiek się robi, nogi na podnóżkach. Zawracasz, nogi na podnóżkach. Oczywiście nie mówimy tutaj o jakimś tam luźnym terenie i Jeździe enduro czy ADV, czy, no to wiadomo, tu mówimy o takiej technice przy dobrej przyczepności, przy jeździe w mieście na 125. No i to trzecie, które robi najwięcej problemów,
No tak, robi trochę problemów, nie ma co ukrywać.
ale to jest też kwestia tam kilku minut, nie? Sam wiesz, że to tam wystarczy, da się, da.
Tak, no da się, nie jest to niemożliwe.
Czyli trzeci etap, gdzie mamy bieg neutralny, nogi na ziemi, stabilizujemy motocykl, paliwo, żeby nam nie chlupało i najpierw nogi na podnóżki, potem dopiero sprzęgło, jedynka i ogień w tłoki. Tu znowu poznajemy jeszcze bardziej ten swój motocykl, czy jesteśmy w stanie znowu zareagować bardzo szybko, puszczając płynnie sprzęgło, przeciągając nawet to sprzęgło, dodając dużo gazu. Ten motocykl krzywdy nie zrobi, dopóki się ma kontrolę nad sprzęgłem, nie? Nasze drugie ćwiczenie dokładnie, czyli jeździsz wtedy za wzrokiem, obracasz się najlepiej z barkami, wtedy ten motocykl chętniej skręca całym korpusem.
Czy nie? Tak, całym korpusem.
Wiadomo, że wtedy też przydaje się kontrola tylnego hamulca, tylnym hamulcem tej prędkości, nie zamykasz gazu, czyli trzymasz cały czas przepustnicę otwartą, żeby ten motocykl się nie miał tendencji przy bardzo niskiej prędkości, żebyś się nie podpierał, czy do wywrotki, więc to jest kolejny etap. Robiliśmy sobie slalom.
Tak.
Widziałeś sam, że slalom przy sztywnych rękach nie wychodzi.
No, nie wychodzi.
Jeśli tylko motocyklista zaczyna trochę bardziej kombinować, to nagle się okazuje, że da się to w bardzo łatwy sposób zrobić. I trochę wyprzedzając to omijanie tych pachołków.
No przede wszystkim nie patrzeć w ogóle na te pachołki, to jest...
No tak, musisz mieć dalszą perspektywę przed sobą, czyli musisz widzieć, co się dzieje, jak wygląda perspektywa najbliższych zakrętów. Nie jesteś w stanie tego ocenić, patrząc pod koło. Wiesz co, spróbuj się pochylić do kierownicy. Traktuj głowę jak kamerę w dronie.
No.
Kamera stoi, a dron dala. U ciebie będzie odwrotnie. Motocykl dala, a głowa cały czas patrzy daleko. Rozumiesz?
No, cześć.
Odpychaj po prostu kierownicę. To są najważniejsze rzeczy, to hamowanie, jak mówiliśmy, używanie tych hamulców, żeby wiedzieć, do czego tył, do czego przód i płynne ruszanie. To są rzeczy, które możesz się nauczyć na samym początku i one będą miały potem bardzo duży wpływ na to, jak się tym motocyklem będzie jeździło. Natomiast no, pewnych rzeczy się nie przeskoczy, jeżeli nie będzie drugiej osoby, która gdzieś ci wytknie błąd, poprawi, bo nam się zawsze wydaje, no, jeździsz motocyklem, to wiesz, że wydaje ci się, że już tam kolanem dotykasz do ziemi, w ogóle pochylenie max, a na zdjęciu wygląda, że kierowca generalnie jedzie pionowo i nie wiadomo, co on tam robi na tym motocyklu. Dlatego zupełnie inaczej wygląda perspektywa drugiej osoby. Nawet jak się to nagra na kamerę, czyli stawiasz sobie na stojaku kamerę, wtedy nagrywasz i widzisz, co robisz. I wtedy mniej więcej jesteś w stanie, nawet posiłkując się filmami takimi, jak my tutaj nakręcimy, porównać, czy osoba, która to robi sprawnie, wygląda tak samo na tym filmie, na tych zdjęciach jak ja, nie? I wtedy masz jakby porównanie, czy wszystko jest w porządku.
No tak. W takim razie wszystko. Dziękuję bardzo.
Jak to mówi kolega z TVN-u, piątka heavy metalowa. <laughs>
W następnym filmie test motocykla Zontes U1, który dziś służył mi na placu. A ty, widzu, pochwal się w komentarzu, czy zamierzasz zacząć swoją przygodę, a może już zacząłeś. A tymczasem do zobaczenia w następnym odcinku. Nara! Nie wiedziałem, jak to inaczej określić niż skrajna sytuacja. Mówię, no jakby się no. Jakby...
Jak się nie w***isz, to się nie nauczysz.